No, właśnie się nagrywa i tutaj nie mogę dołączyć do meczu.
Byś tak teraz mógł nagle dołączyć.
<laughs> Byłem sobie w grze i nie mogłem wybrać postaci. Włączyłem tą grę, żeby ją włączyć później i dołączyć, ale no nie mogę dołączyć. Mój kolega jest w grze, jest ze mną w grupie, mówię siema. Paweł, odpisz coś teraz. <laughs> Ja to wysyłam do Blizzardu.
<laughs> No i chuj, niech wiedzą, że kurwa są zjebani.
No i nie mogę. Proszę mi oddać rangę. Wrzuciło mnie do 51 rangi, teraz jestem w 45.
Mój kolega, prawda, miał mi wykierować grę, ale
Przez to wszystko. No co ja mam teraz zrobić? Nie mogę dołączyć do tego meczu!
słuchajcie, my tutaj spędzamy cały dzień na wbijaniu tej rangi, a wy co?
Cały dzień kurwa gram, na dwór nie wychodzę w tą waszą grę! A ja nic nie mogę zrobić.
<laughs> Ej Kuba, bo cały team wyszedł, ja sam gram na nim.
<laughs> Ja dołączę zaraz. Tylko jak? Powiedzcie mi, jak mam dołączyć! Pierdolona gra! W sensie tak się nigdy nie działa. <laughs> Do usłyszenia, KubaGaming.